Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska. A oto predykcje gali Elimination Chamber, ostatnia gala przed WrestleManią, Kanada, komora eliminacji. To więcej mogę dodać na temat tej gali. Cezar, może im pomożesz?
Cześć, tutaj Cezar. Mam nadzieję, że w końcu nie przegram czegoś jednym punktem, jak robię to zawsze ostatnimi czasy. A sama gala, no moim zdaniem to, że to jest tylko 5 walk i to jest jej plus i że o każdej można coś powiedzieć, więc zapowiada się w sumie całkiem ciekawie. Dawno mi się wydaje, że to, bo to będzie ostatnie pay-per-view przed WrestleManią, nie było tak dobrze zrobione. Nie wiem, co powiesz.
Znaczy, no ja się zgadzam. W sensie, no jest parę rzeczy, które mi tutaj nie pasuje, ale do tego możemy przejść później dalej. No ale oczywiście na początku muszę wyjaśnić, że są to bardzo ważne predykcje, gdyż zwycięzca tego pojedynku typerskiego zmierzy się z Sicario na WrestleMania 39. Oczywiście jako Wiseman, jeśli wygram, to zrzeknę się prawa do walki, więc Cezar, myślę, że masz większą motywację do wygranej.
Tak, i przepraszam, Liv Morgan, że w ciebie nie wierzyłem. Wygrałbym, jakbym dał na ciebie, ale no nie wiem. Nie wiem, co mi odbiło, przepraszam. Dałem na jakąś Raquel w ogóle twoją, no. <laughs>
No cóż, dobra, przed jeszcze samymi predykcjami oczywiście przypominam o możliwości zostawienia subskrypcji. Cały czas zbieramy 5000 do WrestleMania. Lajkowanie, komentowanie, piszcie swoje predykcje, tam można też wspierać, jeśli macie ochotę. No i chyba z informacji wstępnych możemy przejść dalej. Od czego by tu zacząć? Niech będzie jakiś Elimination Chamber match, bo dlaczego nie? Może walka kobitek, Asuka kontra Liv Morgan kontra Nikki Cross kontra Raquel Rodriguez kontra Natalia kontra Carmella i myślę, jak w przypadku męskiego Elimination Chamber meczu jest to walka, gdzie głównie wychyla się jedna faworytka i jest nią Asuka. Nie wiem, czy masz takie same przemyślenia.
No tak, myślę, że wygrana kogokolwiek innego będzie zaskoczeniem i przy okazji chyba też złą decyzją, jakby nie patrzeć, no bo Asuka po powrocie na Royal Rumble w lekko odświeżonej postaci, no mi się wydaje, że jest jedyną słuszną opcją na ewentualną challengerkę dla Bianki na WrestleMania.
Bo możemy przejść osobno, no Carmella, no fajnie, że powróciła, no ale nie jest to kaliber zawodniczki, żeby walczyć o pas główny na WrestleMania. Natalia jest tam tylko po to, bo to jest Kanada, więc wiadomo, będzie większa reakcja na jej muzykę wejściową niż na jej występ.
Tak jest. <laughs> Smuteczek.
Nikki Cross, no sobie tam jest, no bo była w tym Royal Rumble meczu, no i Liv Morgan, wiadomo, zawsze niebezpieczna, zawsze groźna. Jest aktualnie Extreme, a skoro to jest Elimination Chamber, to może będzie jakiś Extreme spot. No i jest Raquel, którą w serduszku bardzo bym chciał, żeby wygrała, ale no chyba też nie wiem, czy to jest najlepszy wybór na pretendentkę dla Bianki na WrestleMania.
Ogólnie, czy pamiętasz w sumie jakiś dobry damski Elimination Chamber match? Bo jak tak sięgam pamięcią, to ciężko mi stwierdzić, żebym jakąkolwiek walkę pamiętał w sumie pozytywnie.
W sensie nie było ich za dużo, no ale ten z Shayną był słaby, ten rok temu był też taki sobie, szczególnie że w zeszłym roku pamiętam, że te Elimination Chamber były bardzo krótkie. Z tag teamów też nic nie pamiętam i chyba jeszcze była tam, co Sasha zrobiła Mufasę z Bayley.
No właśnie. Więc tutaj lekkie pole do popisu jest, żeby pokazać coś w końcu. No część składu jest zdolna do tego. Myślę, że właśnie Asuka, Liv, Raquel to spokojnie, tam wokół tej trójki będą się działy na pewno najlepsze akcje.
Jeśli w przeciągu pierwszych 15 minut wyleci Natalia z Carmellą, to ja nie mam żadnych zmartwień.
O, albo tak, <laughs> dokładnie, byłoby spoko. No, więc
No ale chyba obydwoje stawiamy na Askę.
tak, no tutaj, no <laughs> ale nie możemy obydwoje stawiać na Askę, ale tak, no, ale wiem.
Nie no, to nie jest walka o pas mistrzowski, to możemy tak samo.
<laughs> Tak, no, bo realnie, no to taka prawda, no.
Dobra, to dwa picki Asuka i teraz nie wiem, chcemy iść do Big Meaty Boys czy do tag teamów?
Meaty, bym powiedział.
Dobrze, a więc Brock Lesnar kontra Bobby Lashley. Jezus Maria, jaki Brock jest świetny przez ostatnie tygodnie, to dlaczego tego nie staliśmy wcześniej?
Give me what I want! <laughs>
Give me what I want! <laughs> Ale nie no, jak dałeś tego Brocka na jakimś 10. miejscu przy top 20, to miałem takie, o w ogóle nie, no przecież on miał tylko kilka walk, ale no to, co robi przed mikrofonem przez ostatnie nawet miesiące, to jest poezja.
No tak, no.
Czemu nie wcześniej? Czemu miał tego Heymana?
No, pytanie, jak to się w sumie wydarzyło? Co, podszedł Vince czy Triple H do Lesnara i ej, będziesz teraz happy cowboyem, co ty na to? No dobra, mogę, taki jestem na co dzień, mogę być, no nie ma problemu. No i może tak to się wydarzyło, no więc szkoda, że tak późno, ale <laughs> jak najbardziej na plus. Ale segment, gdzie dawał kapelusz dziecku, był trochę aż cringe'em, takim tak, o, jestem dobry, to chyba tak powinienem dać, ale oddawaj ten kapelusz z powrotem. No. <laughs> Tak, więc to też było kolejna piękna rzecz od nowego Brocka.
<laughs> No ale tak, walka, której w sumie tutaj się nie spodziewałem, ponieważ no, po Royal Rumble byłem pewien, że to starcie dostaniemy na WrestleMania, no i oczywiście nie jest powiedziane, że tej walki ostatecznie nie będzie na największej gali roku, no ale nie wiem, czy będziemy chcieli zobaczyć po raz czwarty na WrestleMania Brock kontra Bobby i myślę, że to właśnie tutaj ten feud będzie miał swoje zwieńczenie. Chociaż no nie wiem, no budują to od naprawdę długiego czasu, więc nie wiem, czy teraz będą chcieli nagle zmieniać tor, że faktycznie na przykład dostaniemy tą walkę Lesnar kontra Gunther.
No właśnie, no bo Gunther nic nie robi na tym pay-per-view, tak, więc trochę szkoda. No wątpię, żeby tak.
On to musi się teraz skupić, bo będzie jutro walczył z Madcap Mossem, więc wiesz.
O tak, to na pewno tam Emma będzie miała na pewno duże znaczenie, no bo tam po stronie Imperium nie ma żadnej kobiety, żeby tam się przeciwstawiła, a oni nie uderzą. Więc dobra, <laughs> ale mniejsza z tym. No tutaj ciężko też mi w sumie stwierdzić, kto by był dobrym dla biznesu zwycięzcą i ciężko mi też w sumie postawić tutaj na odpowiedniego zawodnika, bo w sumie tak, no co? No pytanie, jak bardzo chcemy tej walki Guntha kontra Brock? No chcemy jej, ale no czy jesteśmy w stanie coś pchnąć w tym kierunku na tym pay-per-view? No mi się wydaje, że ciężko tak z logicznego punktu widzenia.
No, jeśli chodzi o moje takie przewidywanie już stricte, to bardziej bym się kierował w stronę Lesnara, no bo na Royal Rumble został wyeliminowany przez Lashley'a, na Crown Jewel no teoretycznie wygrał, ale no to potem tam po walce Lashley go zdominował, no i ogólnie przez całą walkę to właśnie Lashley jakby wychodził, też na ostatnim Raw Lashley wykonał mu tam Speara, więc praktycznie cały czas to Lashley wygrywa wtedy, kiedy no, są te spotlighty, wiadomo, dostaje często te F5, ale jednak kiedy jest gala pay-per-view, też zeszłoroczne Royal Rumble, wtedy również Lashley wygrał. Więc no przydałoby się, żeby Lesnar też coś od tego życia miał. Ale no nie wiem, też nie wiem, jakie byłyby plany dla Lashley'a na WrestleMania, jeśli by teraz miał przegrać z Brockiem.
No właśnie, no więc ani na jednego, ani na drugiego nie mam, a nie chcę ich walki jeszcze jednej na WrestleMania, więc to jest chyba taka, nie wiem, czy może największy minus, ale największa zagadka tej gali, że hej, po co daliście to już tutaj i co chcecie robić z tym dalej, no.
Nie wiem, tak czy inaczej ja stawiam na Lesnara, bo jest świetny. Lashley też jest fajny, ale no Lesnar to jest inny poziom.
No i na kogo ja chcę dać, no. <laughs> Bobby who?
Ok. Podkręcisz? Obichu. <laughs>
<laughs> Nie no, Lesnar musi wygrać, no tak, za bardzo bęcki dostaje, no, obecnie, więc tak. The Beast.
Dobra, więc widzę, że idziemy równo. No i chyba możemy przejść teraz do Mixed Tag Team meczu Edge i Beth Phoenix kontra Judgment Day. Jak już wspominałem kilkukrotnie podczas shortcutów, chciałbym, żeby to był koniec tej rywalizacji, no ale też wtedy nie wiem, co mogłoby być dla Edge'a na WrestleMania, więc też myślę, że to jest taka przejściowa walka i dopiero w największej gali roku, nawet może będzie ten Hell in a Cell mecz, o którym było mówione przed Royal Rumble, no bo nie wiem, czy takim Mixed Tag Team meczem kończy się feudy, które trwają rok.
Niby nie, ale no tak, no, też tutaj a propos zwycięzcy mam zagwozdkę, no bo moim zdaniem Rhea nie może sobie pozwolić na porażkę na tej gali, biorąc pod uwagę, jak Charlotte cały czas mówi, że jest ponad nią, więc taka porażka dałaby tylko pole do popisu do dalszych takich przechwałek. I z drugiej strony, tak jak mówisz, no porażka w tym całym feudzie Edge'a, bo to w sumie, jeżeli by to miała być ostatnia walka, też nie bardzo się zgrywa. Ale no kurczę, czy Judgment Day nie zasługuje na taki lekki push i pokazanie, że ej, staruchu, odejdź już. I jesteśmy ponad tobą, dzięki, że założyłeś nam stajnię, ale to by było na tyle. <laughs>
W sensie już to widzieliśmy chyba dwu albo trzykrotnie, a jednak Edge nadal wraca i nadal chce zemsty na Judgment Day. On pokazał im drogę, a oni go zdradzili. Więc dlaczego nie? Może tutaj wygrana Judgment Day, potem miesiąc przerwy Edge'a i potem kilka tygodni przed WrestleManią powraca, atakuje Balora.
Ale czy wszyscy nie chcemy też zobaczyć walki ojca z synem na WrestleMania?
<laughs>
No. <laughs>
Ale no to on nie musi się w to mieszać przecież. To może być walka, powiedzmy, nie wiem, Edge kontra Balor i potem na drugiej nocy Dominik kontra Rey.
Mówisz, no jest to możliwe dalej, no.
W sensie myślę, że Rhea jakby dużo by nie straciła, gdyby tutaj odniosła porażkę, w sensie jakby Balor został przypięty, a nie wiem, Rhea byłaby rozproszona, bo Charlotte by pojawiła się na Titantronie czy coś. No, wiem, że to głupie to strasznie, no ale to też jest WWE, więc można się takich rzeczy spodziewać.
Okej. No może, tak. No,
No i jeśli chodzi o moje osobiste predykcje, to ja bym tu bardziej stawiał na Edge'a i Beth. Po pierwsze, żeby, nie wiem, Edge ostatecznie wyszedł zwycięsko z tego wielkiego storyline'u. Po drugie, przydałoby się, żeby w Kanadzie ktoś wygrał. Wiadomo, że WWE kocha, jak homegrown talenty przegrywają. Na przykład Clash at the Castle, Drew przegrał, Sheamus przegrał. No ale no fajnie było, żeby fani też mieli ten swój jeden moment. No i no serduszko mnie boli, ale raczej Sami nie wygra.
no nie, no.
Serduszko jeszcze bardziej mnie boli, ale Natalia raczej też nie wygra.
O.
<laughs>
Ale na pewno musi być w pierwszym rzędzie ten turbo fan Natalii, Indianin, jeżeli kto wie, ten wie. No, <laughs> musi być, musi być.
Tak. No powiedzmy, że Brock w jakimś stopniu, no ale no nie. No i no Edge, no ani niech się pocieszą trochę. No a chyba z Beth sobie całkiem dobrze radzą. Jak mówiłem, Rhea no nie może zostać tutaj przypięta i raczej nie będzie. I ja stawiam właśnie na Great Couple?
Tak, może być. Mhm.
Może być.
Tylko nie gry eedy, nie chciwe couple, tylko takie good couple. <laughs> To świetnie, bo ja stawiam na Judgment Day i mamy to.
Dobra. Akceptem.
<laughs>
O! Dobra, pierwszy rozrzut. Nice, czyli nie będą takie same predykcje.
No.
No i nie wiem, chyba na końcu zostawimy to najlepsze mięsko, więc teraz możemy przejść do Elimination Chamber meczu o tytuł United States. Austin Theory kontra Seth Rollins kontra Johnny Gargano kontra Bronson Reed kontra Damian Priest kontra Montez Ford i poza tym, że jestem pewien, że to będzie świetny Elimination Chamber match, tak jakoś nie mam na niego jakiegoś większego hype'u. W sensie wiem, że będzie dobra walka, ale tak jakby storyline wise, tak jakoś no, jest.
No tak, to prawda. No i też bym powiedział, że przykładowo, nie no, w sumie ze składu to chyba tylko bym Johnny'ego wyrzucił, bo serio, ja go nie lubię od zawsze, to nigdy nie był moim faworytem, a teraz jego dwójka z Lumisem też nie porywa widzów na Raw kompletnie. No i on, i jeden, i drugi.
No w sensie. No ale no i oni nawet nie próbują. W sensie, jak wyglądała droga Johnny'ego Gargano do Elimination Chamber? Wygrał starcie kwalifikacyjne z pieprzonym Happy Corbinem, znaczy Baronem Corbinem i tyle.
I tyle.
I tydzień później był u Lumisa, a ostatnio się nie pojawił.
No właśnie.
To co to jest za podbudowa? W sensie, tam niektórzy słyszałem, że mówią, że o, może to będzie jakaś druga Kofi Mania czy coś takiego.
No.
No nie, no Kofi wcześniej kuźwa wygrywał gauntlet mecze i ogólnie był over.
<laughs> Na pewno.
A aktualnie, znaczy tak, największą reakcję do tej pory Johnny Gargano otrzymał w Kanadzie, ale to tylko dlatego, że na show w Kanadzie powrócił.
No. Nie, nie.
<laughs> Więc nie wiem, czy.
No. Nie, nie. Oby, nie no, poziomowo dostarczy i pasuje powiedzmy pod Chamber i to będzie jego pierwszy chyba z tego, co się nie mylę, to raczej nie walczył jeszcze. Ogólnie sporo.
No nie, no nie miał za bardzo okazji.
Chyba tylko Rollins był i Theory w środku?
Chyba tak.
Więc możliwe, że nawet tylko dwójka z czwórki, jeżeli chodzi o to, kto był.
Na pewno tak.
Więc to ciekawe, czy sobie poradzą i czy coś nowego wymyślą. No Montez coś poleci na pewno. I ogólnie, no też pytanie, co ze Street Profits i kogo z tej dwójki byś bardziej turnował na heela? Jeżeli już w ogóle, tak
A, Boże, a czy to musi być heel turn? No ja rozumiem, że rozpad tag teamów to najlepiej. O, jedna osoba, nie wiem, jest zazdrosna o drugą.
Musi. <laughs>
I wtedy pasowało, że Dawkins jest zazdrosny, bo Montez Ford miał dobry występ na Elimination Chamber, no ale no nie musi być, no Boże, no nie jesteśmy w 1990 roku, gdzie musi być ten turn? To można jakoś fajnie zrobić, że nie wiem, Street Profits nadal są Street Profitsami, tylko że idą bardziej singlowo, ale nadal się kolegują. To nie musi być feud.
Oj, zobaczymy, <laughs> zobaczymy.
Nie musi.
No, moim zdaniem nie do wykonania.
No, ale jeśli chodzi o Monteza Forda, to chyba najbardziej czekam właśnie na jego występ, ponieważ myślę, że może on tutaj skradnąć show.
No.
W sensie, no myślę, że każdy się spodziewa na przykład spotu Frog Splash z komory. Chociaż jak on tak wysoko, wysoko wyskakuje, to nie wiem, czy się nie zabije.
Jeszcze się odbija od góry klatki, no dobrze. <laughs>
Też fajnie było zobaczyć na przykład tsunami <laughs> z komory.
Może być, no. Nie no, mówię, poziomowo super, no.
No ale też podobny problem co z pierwszym Elimination Chamber matchem, czyli raczej zwycięzca jest taki do przewidzenia. W sensie myślę, że każdy raczej stawia na Theory'ego.
No i w sumie, ej, czy ktokolwiek z nich tutaj, z tej pozostałej piątki ma obecnie jakiś problem do Theory'ego? W sumie kto miał? MVP miał, no.
Seth Rollins.
No ma, no to dawno, no to bardziej tak, że ej, kiedyś się nie lubiłem.
Nie no, przecież przez ostatnie 2-3 tygodnie cały czas mają jakieś konfrontacje.
No dobra, no to tylko on, no.
No ale no ten feud też trwa już od pół roku, więc fajnie byłoby to tutaj w końcu skończyć. No wiadomo, Rollins nie wygra, bo idzie na Logana Paula. Bronson, ja chciałbym zobaczyć, żeby Bronson wygrał. W sensie on nie ma żadnej podbudowy, ale ja bym się ucieszył, jako jedyna osoba.
Nie no, moim zdaniem jedyną realną opcją oprócz obrony jest Rollins tylko, no.
Nie, no Rollins nie wygra. A czemu nie Damien Priest?
No.
Może będą chcieli Judgment Day z wszystkimi tytułami.
Dla mnie spoko, Damiana zawsze lubiłem, ale no nie.
Rhea z tytułem kobiet, Damien. No ale chyba jeśli tak chcemy wygrać, faktycznie chcemy się upocić, to raczej Austin Theory.
Austin Theory.
Austin Theory. No i main event, najpewniej. Chyba że dadzą to do openera, bo Elimination Chamber musi się skończyć Elimination. Nie, nie, no bądźmy poważni. Roman Reigns kontra Sami Zayn, Undisputed WWE Universal Championship na szali i nawet nie wiem, co powiedzieć, bo tu jest tyle do powiedzenia i tyle już w sumie zostało powiedziane, że nie wiem, czy mogę cokolwiek dodać. No, piękny storyline, najlepszy w przeciągu ostatnich 10-20 lat, przynajmniej ja nie jestem sobie w stanie przypomnieć lepszego storyline'u. Może nie wiem, tam gdzieś Hangman Page z Kennym Omegą, tak gdzieś tam, może coś tam próbowali, ale no i tak, no to jest po prostu piękny storyline.
Ale chyba jednak nie ma szans, żeby zakończył się on happy endem.
No czekamy chyba tylko na Hope Spot, bo będzie pewnie jeden, jak nie dwa, gdzie Sami już będzie, kurczę, ale go ma. No nikt nie ma Usosów, nie ma Solo, żeby przeszkodzili, no ale to nie będzie to, ale no reakcja będzie na pewno potężna. Też pytanie, do jakiego theme songu wyjdzie Sami Zayn. Trzeba na to czekać, no. Czy...
Nie, no nie może wyjść do swojego tego aktualnego. No, przepraszam, on jest zbyt fatalny.
No... <laughs> No jest, no. Więc...
I też przez ostatnie kilka tygodni nie wyszedł z tym theme songiem, więc tym bardziej nie wierzę, żeby tutaj nie było tego powrotu. Jak się nazywa ta piosenka, no ale tak czy inaczej, no będzie śpiewane. <laughs> Myślę, że reakcja na Samiego będzie podobna jak CM Punk w Chicago na Money in the Bank 2011.
No tak.
<sighs> No i tak, kurde, no i najbardziej boli to, że no to jest jednak ten Roman Reigns i raczej idziemy w tą walkę Roman Reigns kontra Cody Rhodes na WrestleMania. Ale wiesz co? Ja chcę oglądać tą walkę z większymi emocjami. Ja chcę, żeby podkręcić te predykcje. Dlatego ja stawiam na Samiego Zayna.
No, znaczy trzymam kciuki, żeby twoja wersja się sprawdziła, jak najbardziej, nie ma problemu. Ale no, chyba jednak będzie acknowledge'owanko, jednak tak <laughs> realnie myśląc. I paluszek do góry pójdzie nie dla Jeya, a dla Romana będzie musiał pójść, więc no. Typem oficjalnym jest Roman Reigns, ale czekam na tą walkę na chyba najbardziej z całego Chambera i proma, które były na Raw. Pierwsze w sumie bardziej nie do tej walki, a między Codym a Heymanem, a ostatnia już rozmówka, oczywiście What do you wanna talk about, Sami? Też skradła moje serce i naprawdę story dalej trzyma poziom z każdym kolejnym tygodniem coraz bardziej. Ale nie no, walkę wygrywa Roman Reigns.
Jezus Maria, Sicario mnie zabije.
Spokojnie, może jednak to Judgment Day nam wyrówna, no, o ile w ogóle no, wygra Roman.
Tą predykcję. Właśnie, właśnie, to nie jest nic powiedziane.
No właśnie.
Może będzie największy szoker dekady. Sami kontra Cody Rhodes na WrestleMania, ale no nie no, co wtedy miałby Roman robić? Nie wiem, Triple Threat, ale to też.
Roman
The Rock, The Rock powraca <laughs> w Kanadzie.
tak bardzo lubi przerwy, co nie odpuścił w WrestleMania? <laughs> Kolejny day off, no.
No właśnie.
Albo nawet i dwa.
Jaki miałby spokój w końcu.
<laughs> No. Hollywood?
No, ale też właśnie dużo jest właśnie mówione o tych Usosach, ale no też ostatecznie nie wiadomo, czy oni się mogą pojawić, czy nie, no bo teoretycznie prawnie nie mogą, a coś się mówi, że a może, kto to wie, kto to wie.
Komu to potrzebne? No tak, dlatego jak się pojawią, to też będzie mega reakcja, bo każdy właśnie myśli, że to raczej wykluczone, no. Bo Solo może chyba, tak? No normalnie, no bo był grzecznym Samoańczykiem.
No, raczej tak.
<laughs> No.
Znaczy no, nie wiem, nie, oni by idealnie pasowali pod cały ten storyline, ale też no nie chcę, żeby WWE złamało mi serduszko. Ja mam zbyt delikatne serce. Ja zbyt emocjonuję się ostatnio, oglądając wrestling, nie powinienem.
No chyba że Jay by pomógł wygrać Samiemu, no.
Uuu, i wtedy walka Jey kontra Romana wrestle. Nie, dobra, nie wchodźmy w takie fantasy bookingi. Tutaj poważny kanał o wrestlingu, rozmawiamy poważnie na temat tego, co faktycznie się wydarzy, a nie jakieś tam z tyłka storyline. Ale dobra, już chyba wszystko. Czy jeszcze coś chcesz dodać?
No nie, z walk tyle, no mówię, oby damski był ponad zapowiadany poziom i coś ogarnęły. Byle Big Meaty Boys robili sobie Big Meaty rzeczy i nie było dużo rest holdów. Byle Rhea wyglądała mocno i pokazała Beth, że part-timerów to ona zamiata i wypycha tyłkiem z powrotem do szatni. I byle męski Chamber dostarczył, bo może, żeby nie było zawodu, bo w sumie jak on zawiedzie, to poziom pay-per-view może spaść blisko okolicy połówki, czyli piątki, szóstki, a nie tak jakbyśmy chcieli, powiedzmy siódemka, ósemka.
Znaczy, powiem tak, na pewno mamy złe wspomnienia, jeśli chodzi o Elimination Chamber mecze, o tytuły midcardowe. Pamięta ten pamięta, Elimination Chamber 2000 to chyba było 15.
No właśnie.
<laughs> Walka o tytuł interkontynentalny. A muszę sobie wrócić, obejrzeć przed Elimination Chamber, żeby <laughs> sobie zmniejszyć oczekiwania, żeby miło się zaskoczyć.
No może, może, no.
No. No dobra, no ale chyba możemy zakończyć. Jeśli odcinek wam się spodobał, oczywiście możecie o tym powiedzieć w komentarzu, możecie zostawić łapkę w górę, możecie zasubskrybować, możecie robić co chcecie, jesteście wolnymi ludźmi. Więc tak, mówił do was Lesiu, mówił do was
Cezar.
i słyszymy się już wkrótce.
Cześć.